Próbujemy. Tier 2. Już postać ubrana niby na fulla, więc no musimy zrobić dzisiaj. Na tym girze. Już bez kombinowania więcej. Lecimy. BO. Duszek. Chłop mi jeszcze ani razu damage'a nie zadał. O, trafił raz. Ała. O kurwa, stoi w samym środku.
O, a! Kurwa, te błyskawice na ziemi. Czemu się tak blisko niego pojawiają? <laughs> Dobra. Ja pierdolę, pojawiają się na mnie normalnie. Ale dzisiaj z portalami jest 100 razy łatwiej, nie? Papa Lucion, kurwa. Nie dasz rady już w następną fazę. GG. Ale to było łatwe, ja pierdolę. W tym girze. Zmieniliśmy tylko dwa itemy, nie? Względem wczoraj. Zużyliśmy kostkę i pół eku potów. Bardzo łatwo. Fajna aura? <laughs> Już się pojawiła. Mega łatwo. Damage, no... Damage względem wczoraj jest o 6000 średni hit większy chyba, <laughs> więc w chuj dużo dało, nie? Ta zmiana. Zmieniliśmy Kirę na Gryfona. No i dołożyłem Wispa, nie? Czyli pod względem damage'a dwa skille. No i tutaj dużo lightning damage'a i minus enemy reso.
Gear. Gryfonik, RBF 4-5 Light, Thunderstroke plus Lightning Skill Damage, 220 Res, Nature's Peace. I to nawet założyłem <laughs> zły Nature's Peace. 89 Lightning Resa, ok. Nie ten. <laughs> Mam drugi, który ma plus 3. Tigot Lightning Res, Corrupt, znaczy All Res w sumie. Maxy, Wisp, Aldur z Lightning Resem, Stormshield Um i 2 RBF-y, Arcane 3 RBF-y, plus jeden skill tylko. No i High Lord Cannot be Frozen, nie? Ani Wit, Torch, Res, Life Res SC-ki do uzupełnienia, no i skillery Java Life. Niektóre 30 plus, niektóre 25 plus. No blisko 30. Co teraz skoruptować? To jest pytanie. Co robić Desecrate? Moją Marę? Jaką masz, Maniek? To przynoś. Ja to za darmo mogę zrobić Desecrate'a komuś, jak macie dobre amulety. Ale masz już korb w niej jakiś? No to dawaj ją tu, Maniek. CW56, hasło 321 i ją wrzucamy na altar. No to walimy ją. Co tam, Piotr, chcesz infi? Gość ubrany. Ulala. Zaraz ci zdejmę z merca.
Chcesz tu, Maniek, podejść? Kurwa, nie mam TPK. <laughs> Nie mam książki, żeby otworzyć. Można tutaj wejść jak coś, nie? Mara 24 cannot be frozen. Good luck. Przeżyła. Przeżyła. Dla widza to pewnie plus skill, nie? <laughs> Double cannot be frozen. Oh yeah. <laughs> Fuck yeah. <laughs> No. No. Zajebista. <laughs> Ale patrz, jaka graficzka ładna. Dla samej graficzki, kurwa, zmienionej, Maniek. Musisz mi zapłacić oczywiście, żebym ci oddał, nie? Proszę. Tak, skinek nowy, nie?
How may I be of help?
Dwa minusy dają plus. <laughs> Czyli can be frozen. Opt. Zajebisty.